Hejka, witajcie w nowym odcinku. Przygotowałam dla Was dwie części o Fethiye, ponieważ jest tak piękne, że chciałabym Wam pokazać wszystko, co możecie w nim zobaczyć i czego możecie oczekiwać. W pierwszym odcinku skupimy się na spacerowaniu po mieście, zobaczycie ruiny zamku, amfiteatru, zabiorę Was na marinę i do pięknego centrum. A w drugiej części będzie trochę ciekawie. Opowiem Wam coś o tym mieście. Co musicie wiedzieć? Że to miasteczko jest świetną bazą wypadową, żeby zobaczyć różne ciekawe miejsca. Między innymi Kanion Saklikent, który polecam z całego serca. Dojazd to około czterdzieści minut, bo jest oddalone około czterdzieści kilometrów. Drugim miejscem jest miejscowość Oludeniz, w którym znajduje się plaża nazwana inaczej Rajską. Do Oludeniz macie około pół godziny drogi, a już stamtąd rzut beretem jest atrakcja zwana Doliną Motyli. Droga, do której, przez którą się jedzie do tej doliny, zapiera dech w piersiach. Warto to zobaczyć. A następnym a, takim miejscem jest Kayakoy, które jest również niedaleko Fethiye. No to chodźcie, wjeżdżamy w odcinek. Co? Dobra, to nagram wam od razu te kampery. <clears throat> Tu stoi taki wielki bus. Jest ogromny. Ten się zastanawia, czy iść na plażę. My sobie stoimy tak na razie, ale będziemy się przestawiać. Tam jest miasteczko. Można połowić, przyjechać ryby. Przy... Patrz, on idzie. Ciolo. I tam jest taki ekstra himer. Nie słucha się w ogóle dzisiaj. Gdzie ty idziesz? Ciolo, bo pójdziesz do auta. Pójdziesz do auta. Oj, pójdziesz do auta. Idź, idź. No, idź. Już nakręcony.
Ciola, będziesz się huśtał? Czy będziesz zjeżdżał na ślizgawce? Hm? Ziomuś. No, do ciebie mówię. Nie ma drugiego takiego kota niedobrego jak ty. Niegrzecznego. Skoczy? Za mądry jest. Gdzie idziesz? Ciolo! Gdzie stary? Poszedł sobie od nas. Poszedł sobie. O, nie widać. W tym jak się oddali. No i tak sobie łazi. Kto kotu zabroni? Hmm, jaki ciekawski jestem. Co tam jest? I jak tam wejść? Może tu się uda? Hmm. Czuję, że się uda. Te pajęczyny będą moje. Wszystkie. O, o, gruba dupa. Ciolo, gruba dupa. No i wszystkie pajęczyny są jego. Tam jeżdżą auta. Bardzo dobry ruch, Ciolo. Bardzo mądrze, synu. No, hop. I to miasteczko z roku na rok staje się coraz bardziej turystyczne. E, tak jak właśnie wszędzie piszą, jest bardzo tajemnicze. Ja już tutaj jestem pod tymi grobowcami skalnymi. A chciałabym jeszcze zobaczyć e, starożytny amfiteatr, który się tutaj zachował. E, no i zamek. No i oczywiście wszystko Wam pokażę, więc chodźcie ze mną. Tam się wyłania całe miasteczko. Cały widok ten. A my idziemy do góry zobaczyć te grobowce. A powstanie tych grobowców skalnych datuje się na piąty, czwarty wiek przed naszą erą.
No, nieźle to wygląda. Nie powiem. Cześć! Cześć! No jak zwykle, w każdym odcinku musi być kicia, która mnie tutaj zagaduje i oprowadza. Idziesz ze mną? Wow, zobaczcie. Ale to jest niesamowite. No coś pięknego. Nie wiem, czy to nie jest płatne. Jeżeli jest płatne, to niestety tam nie wejdę, bo nie wzięłam pieniędzy. No i tak jak myślałam, potrzebny jest ticket, żeby tam wejść. No ale niestety ja poszłam na trening, przebiec się, przy okazji zahaczyć o te parę zabytków. No nic, trudno. Nie, nie przemyślałam tego, żeby wziąć więcej pieniążków. Wzięłam tylko na wodę. Wow. No wow, no jestem zachwycona po prostu tym wszystkim. Naprawdę jest przepięknie. No i kolejne maleństwo. Cześć, piękne, cześć. O, już nie jestem taka czerwona. <laughs> Nie widzę żadnych e, oznakowań drogi na zamek. Siema, ziomek. Co tam? Groźny jesteś, bardzo groźny. Jezu, przecież on może tędy wyjść, zobaczcie. <gasps> Jezu, idę stąd. <laughs> Bo mnie połknie zaraz w całości. Ale mnie wystraszył. Zebrania się, wchodzenia. Archeologiczne miejsce, ok, w którym chodzą sobie kozy. Czyli najprawdopodobniej tam na górę nie wejdę, tak? Okej. Okay. Oczywiście wszędzie jest syf. To jest normalne. Znaczy to nie jest normalne, ale tak jest. Patrzcie, jaki widok. No. Tam się mgła rozciąga. Tu marina, do której będziemy szli.
Jakie kozy! Siema, mordo. Cześć. O, jakie śliczne. No dobra. No i co? Tam nie można wchodzić, tak? Szkoda. Bardzo szkoda. Baśka, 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 Baśka. E, chyba w Turcji na nie się nie woła Baśka. Moja się nazywa Baśka. Ponoć na kozy się woła Baśka. Dobra, będę trochę jolo, ale tylko trochę. I zejdę tam. Mimo że wiem, że tu nie wolno. <clears throat> Ale czego się nie robi dla vloga. Kiedy ja mam takie podejście? Baśka, Baśka, Baśka. Jak one skaczą sobie. Fajnie. Ej, on wygląda groźnie. Baśka! Baśka! One tu idą. <laughs> Ale czad. Dobra, będzie chwila z kotami na moim kanale, chwila z kozami, krowy też będą. Siema, mordo. Cześć. Nic nie mam. Wiesz, dasz się pogłaskać? Nie wiem, jak wam się to podoba, bo mi się to bardzo podoba. Bardzo mi się to podoba. Naprawdę Turcja wygrywa wszystko. Uwielbiam Albanię, uwielbiam jej dzikość, ale Turcja jest dzika na swój sposób i, i to w niej jest też niesamowite. No spójrzcie na te widoki za mną. Pięknie jest. Z rana taki spacer, taki trucht, trening i jeszcze jak można coś pozwiedzać, to tak człowieka ładuje energią, że mam nadzieję, że wy tą energię czujecie razem ze mną. <laughs> Co nie?
Niezłe pojazdy tu jeżdżą.
Oh my god. You made a song just for TikTok? <laughs> What are you, a simp?
Babe, you always on my guest list.
No.
Got Hulu Plus, don't need no Netflix.
No.
Don't make me beg.
No jest. Na tle mariny. Amfiteatr z góry. Mam nadzieję, że mogę tam dojść. Tędy. I nie muszę. Zbiegam sobie schodkami. <laughs> I nagle wylądowałam kogoś pod chatą. I mówię, hello! Czy da się zejść tu jakoś na dół? Pani tak się na mnie patrzy, tak, tam jest droga. No i idę. Obrócę wam, żeby pokazać te dzikie domy, bo wyglądają bardzo dziko. Ludzie tu nie mają w ogóle nic przeciwko, że, że kamerujesz, jak mieszkają sobie. O, kurka! Hej, kurko! Cześć! Że kamerujesz sobie ich, jak mieszkają. Dobra, tędy? Chyba tak. I centralnie wyjdę tam? No nie, nie mówcie. Nie wierzę. Czy tam mnie prowadzą w dół schody? No i wychodzimy koło mariny. To mi się podoba, o to mi chodziło. Patrzcie, jaki tu jest klimat. Nie, no coś niesamowitego. Aha, no i miałam wam pokazać właśnie jeszcze te mieszkanka tutaj. Jak sobie ludzie mieszkają. Ha, mandarynki wszędzie leżą. Czy gdzieś zgubił, czy gdzieś tu rosną? Rosną! Tu są, zobaczcie, hej! Można sobie zerwać po drodze. Ale te wszystkie na dole, co były, są oberwane, tylko zostały te na górze. No i fajnie, że pokazałam wam to z góry, bo z dołu już tego nie widać tak dobrze. Więc idę na marinę. Mam jeszcze jeden punkt, w którym chcę się zatrzymać i wam pokazać. Mianowicie jest to park, który jest przepiękny.
No i jest Ataturk. Trzyma dziewczynkę za rękę. No i czarna perła, to wejście jest niesamowite. O, jest psina nawet na wejściu. No czad. Jak to jest w ogóle wykonane. Super.
We walk along that street, both talking nervously. Be closer, won't be long now. You made me write this song, yeah. We safe but don't know how. We far away from town. We talk until we can't no more. You know I like I found before. Lose track of the time now. The moment is right now. I've been here before. I've been here before. Feels like you're mine now. No need to.
Szukałam wody, żeby sobie nalać do butelki. No i jak zwykle nie ma problemu.
Felt like summertime, like summertime, till you were gone. I fell in love, I fell in love with you. And now I can't wait for summertime, for summertime. It won't be long when you come back. I love you like I do, love you like I do. Love you like I do. It's true, we barely know each other, but I'm sure that we could do it right, yeah. Been talking day and night, yeah. Love like we're moving slow. Us on the radio, feeling each other in the sand. No time to waste, so take my hand. Lose track of the time now. The moment is right now.
Dobra, co tam? Dzwonię do was. Możecie odebrać? Ej, to działa. Bez kitu. Normalnie jest sygnał. Patrzcie. Nie, tego chyba nie, nie, nie będzie tego słychać. Ale czad. Taka mewka. Można sobie z niej zadzwonić.
Wait for summertime, For summertime, it won't be long when you come back. I love you like I do. Love you like I do. Love you like I do.
No i dochodzę do tego parku, który chciałam wam pokazać. A tu zobaczcie, kocie domki też porobione. Tu mają miejsce na jedzonko. Bardzo fajnie to jest zrobione. Troszkę zaczęło wiać, ale fajnie, bo jest mi gorąco. Więc super, że tak wieje. O. No i takie sympatyczne wejście do parku. Tu jest cały ten park pokazany. Patrzcie, jaki on jest duży. Cała jego mapa. Jeśli spodobał Wam się odcinek, część pierwsza o Fethiye, to zostawcie łapeczki w górę i suba, które pomagają mi się rozwijać. Przy okazji możecie też zostawić komentarz, w którym dacie znać na przykład, jak Wam się podobał odcinek. Do zobaczenia w następnej części. Cześć!